Siema, witajcie w kolejnym odcinku zagrajmy w Just Cause 2. Dzisiaj zmierzymy się z kolejną misją agencji.
You are looking for has surfaced. He is in contact with a group of rebels led by one they call the White Tiger.
Then let
Zobaczmy, co to za misja. Strasznie daleko.
everyone know I'm looking for this white tiger and I'm prepared to pay for information.
I have been informed that you are on the lookout for the White Tiger. It has come to my attention that until recently, a well-known gambler and lowlife by the name of Ken Pang has been in his employ. If you want to find Ken Pang, I suggest you speak to the informant at Lengkok Sungai. He will tell you where to look for a price.
Okej. Trochę potrwa ta podróż. Będę w międzyczasie coś niszczyć. Bo mam do skończoności rakiet. Mam też minigana. Dobra, zobaczymy. Na razie lecę. O, jaka fajna rzecz. Kurde, to jak z GoldenEye. Satelita taki. Podwieszany. Normalnie. Dobra. Lecimy na myśliwcu. Jak na myśliwca wojskowego to trochę wolny jesteś.
The Panau space program was attacked today by unidentified terrorists. Foreign criminal groups are believed to be responsible for the attack.
Aha. Dużo terrorystów, naprawdę. Tutaj pamiętacie, jechaliśmy, tutaj rozwalaliśmy drugą misję. Teraz bym się wbił niczym w World Trade Center, ale już nie będę tak nieprzyjemny. Nic nie rozwaliłem tym moim atakiem. O, tu jest jakaś fajna. Ale tam pewnie są też działa przeciwlotnicze.
More sightings of the White Tiger. The fur-covered terrorist was reportedly seen yesterday, firing blow darts at government leaders from the roof of an apartment building.
Wysepka jakaś przemysłowa. Kiedyś się tam wybiorę zrobić demolkę.
Unconfirmed rumors confirm that he fled the chaotic scene in a four-wheel drive shouting obscenities in what was clearly an American accent.
Pnij wodę, pnij. <laughs> Też nic nie rozwaliłem. Już blisko jesteśmy. Zawali nam pustynne ciepłe powietrze. Ale pustynia sucha jak pieprz, ale są też szczętki roślinności. Więc nie jest aż taka straszna ta pustynia. Jakąś oazę da się znaleźć. Zaraz będziemy na miejscu. O, tu kolejna jakaś baza widziałem. Miasteczko. Trafię? Nie trafiłem. Ale oni mnie zauważyli, kurde.
All units, we have reports of violence, sir. Report to location immediately.
Traficie mnie pewnie. Za blisko byłem. Ha, bym się zabił. Cholera. Nie no, muszę się uleczyć, ale nie ma tu nigdzie apteczek. Jakie zadupie. Zobaczmy, co nam powie.
I'm looking for Ken Pang. The slot dealer told me you know where he is.
Ken Pang, you say? Rings a bell, but I don't know who you are. Ah, yes, Ken Pang. Now I remember. He has run into some bad trouble with his gambling debts. I hear they are going to have him executed. If you hurry to the old gambling warehouse in the desert, you might still catch him alive. A pleasure doing business with you.
Considering the value of the Panwan buck, shooting you would have been more expensive.
Dobra. I tak zaczynamy misję od agencji.
Pay attention, Scorpio. I will be with you every step of the way. We cannot let Ken Pang be killed. Consider this a business bonus.
Części zawsze zbieram. Obojętnie nie przejdę. Nie ma opcji. O, już 14% za zebranie dwóch paczuszek. Aha, za górami jest.
You are early. If the doorman at the opium den was right, they will soon bring Pang out into the courtyard to have him killed.
Jakieś dresiarze? Co to kurde? Snajpery!
The stage by killing all the guards, and then lure the gambling gangsters out.
O kurde! O kurde! Snajper! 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 O w dupę, snajperzy to są. A ty! Czekaj no. Zasrańcu. Gdzie, gdzie, gdzie? Cholera. Debil. Gdzie jest paczuszka? Muszę mieć, muszę mieć, muszę mieć. Okej. No nie będę tu biegał jak szczur jakiś. Chyba że tam jest jakaś paczka. Nie chcę snajperki. Zabij się z wysokości. Haha, dupek. Gdzie jest paczka?
They just need some reassurance now. Pick up the walkie-talkie and lure them out.
Podnieś walkie-talkie. Okej, wezmę walkie-talkie. Nie ma sprawy. Snajpera. Nie chcę.
I heard gunfire. Can we still go through with the execution?
There was a small disturbance. We dealt with it. Good. I'm looking forward to putting this worm in the ground. We're coming out.
Please, I will get it right.
Chyba będę musiał wziąć snajperę.
You should have thought about that before you threw away our money.
No, please. I swear I will make it right. Please, not like this.
Take out the executioner first.
That'll come in handy.
Please, mister, help me get out of here.
Ale graba. Wstawaj, downie, nie ma czasu. <laughs> Jaki debil! Ja cię kręcę. Nie. Jaka ofiara losu. Zobaczymy, gdzie mnie zapisało. No.
Take out the executioner first.
Okej.
Now, my old friend, we shall part ways. You will be sent to hell for your sins.
Please, mister, help me get out of here.
Moment. Jak się zooma robi w snajperce? Muszę sprawdzić. Nie to. Sterowanie. Ogólne. Aha, sterowanie pod Xboxa. Nie no, super. Nie, bo to jest mysz, klawiatura. Klawisze. Broń. Luneta. Nie ma czegoś takiego? Aha. Okej, musimy sobie radzić. Chodź. Ej, pang!
Come on, let's go. They'll kill me for sure.
Byś poczekał na mnie, co? Ciekawe, kto cię osłoni, debilu, ty.
Please, mister, help.
Chodź, downie. Kurde, dlaczego ten debil idzie przodem? Zaraz go Jak ja nienawidzę misji w grach, w których trzeba kogoś osłaniać.
Please, let's just get out of here.
Nie idź przodem, idioto, ty. Frajer. Stój, bo oni tu będą.
Motor?
Thank you. Thank you. You saved my life.
Loda, o! O!
I'm not here for your benefits, you worm.
Gdzie?
I'm looking for the White Tiger.
Okay, okay. I take you to him. Get on one of the bikes and follow me.
Jaki zboczuch.
Try to keep up. The White Tiger doesn't like waiting.
Okej, okej. No niestety, tutaj akurat ta misja jest taka przeciętna. No ale co zrobić? No ale brzęczy jak kurczak komar. Zzzz.
It's an ambush. Damn it, more of them. We're done for.
Siadaj!
Oh, really?
O, nie mogę.
Let's finish this. I have a clear shot.
Wow, I thought we were going to get killed. Now, let's go to the hideout.
Czekaj, ja pójdę przodem, bo ty jesteś debil. Aha, kolejne dwa motory. Dobra, niech będzie. Fajny piasek. Jedź, pang. Bo jak cię pangnę.
The White Tiger is American, you know, but he's a good man. Every time I gamble my money away, he would help me so I could keep providing him with info. <laughs> I am grateful. I hope you will treat him well when you meet him, huh? I only wish I could have been less of a disappointment to him.
Już ja go potraktuję. Żebyś się nie zdziwił. Dobra.
Soldiers, there's a price on my head, you know.
You're going no place till I've seen the White Tiger.
If the soldiers haven't killed them, they've evacuated. Maybe you can find some sort of clue. These people are always leaving something behind.
I just overheard a military radio dispatch. A data device, probably one left for you by the White Tigers. You should get it before they figure out how to read it.
Hopefully something helpful for a change.
Tak. Pułkownik nie ma zasrany. Zaraz mu zabiorę, frajerowi.
Dobra. Już nie.
Enemy sighted. All available units advance.
Kto tam jeszcze? Kultowy zasraniec. A ja utknąłem, no nie.
Hold your...
Strzelaj! Debilu! Trzeba zwiększyć kaliberek.
A dead drop.
Strzelają czy nie? Ważne, żeby animacja się włączyła.
Weird. I'll plug it in.
Hola, amigo. It's your Uncle Sheldon. So, you finally found the dead drop? You'll be able to get to the new hideout using the tracker on your PDA. I done placed a beacon sent to your frequency, hombre. Hurry up and get here, and I'll fill you in on the story. Over and out.
I guess it's pretty clear. Follow the beacon. Find Sheldon.
Okej.
A chopper! Seems my ride's here.
Gdzie? Gdzie? Już celowo będzie zasraniec. Aha, kilometr. Dobra, to idziemy tam, za nadajnikiem. Ale mi słońce razi. Move it, move it! Woohoo! Kolejny helikopter rozpieprzony.
Kurde no. O. I film się urwał. Jak to się mówi? No is gone. Ale mnie muli.
Nice of you to drop in, Hyundai.
Sheldon?
Heck, where's my manners? Some of my boys got a little carried away with the religion.
So now we got that squared. You know how close I came to killing you?
Ach, ta męska przyjaźń. Najpierw się biją, potem jedzą razem świnie.
Look at them roast, Rico. Dripping with delicious fat. I got him just where I want him. Kinda like I had you. <laughs>
Where are you going with this, Sheldon?
The sloth demon, baby. Come on, Rico. <laughs> That was me all along. <laughs> I was playing you like a marlin off the Keys. <laughs>
Sloth Demon. Tom Sheldon. An anagram. You and your stupid.
Sweet Mary Lou, government proof. Oh, this might come in handy.
Ha.
Hostile activity in the sector.
Moment. Dobra.
All units report to location.
Enemy down. Okay, here's the lowdown.
Teraz muszę tego debila osłaniać.
President Panay's got something going on. Something that made him turn on old Uncle Sam and look elsewhere for protection. I had to go deep undercover lest I be killed.
Gdzie jesteś, idioto?
This made the pencil pushers back at Camp Swampy think I had gone rogue, and they sent you after my ass.
Ja mam iść za nim? Jak ja będę szedł za nim, to on zginie. Czy to jest kretyn? No, biegnij, biegnij. Niech cię zabiją.
Come on, little buddy. Get some! Get some!
Matrix się chowa. Obłupuje kolumny całkowicie.
Something gigando's going down here, Kemosabe.
Gdzie żeś polazł? Lachudroty.
There's some major players on the bench.
No, stanął tu i stoi jak ta ofiara.
They sure as hell ain't locals.
Chodź, fajfusie. Nie pod ogień, debilu, gdzie mi włazisz?
Any idea who?
Not yet. And that pisses me off. I hate not knowing who's playing the game.
I know the feeling, my friend.
Gdzie jesteś?
Follow me, Rico, and let's finish these clowns off.
Jak na razie to ty żeś nic nie zrobił. Się nie odzywaj. Którędy?
Yeehaw! Good to be working with you again, brother.
Myślisz, że jesteś Rambo, że tak idziesz i strzelasz? Byś się ruszył trochę, debilu ty. Ruchy, śmieciu. Jaki wafel. Teraz do godzinę czekał. Ruchy, czereśniaku ty. Kurna, co za buc. Nie lubię gościa. Where? No.
All right, come on now.
Przecież idę, to ty się wleczesz jak ta ofiara. Kurde, w murek strzelam. Gdzie ten debil? Już nie ma nikogo. Ruszaj się! Myślisz, że cię dogonię z tym ciężkim gnatem?
No, nareszcie.
Seems I wasn't the only one looking for you.
Yeah, that's another thing. Baby panties all over my ass, and my white tiger cover was waterproof. So somebody must have tipped them off that I'm here.
Jade 10?
Nah, she's an agency asset. Couldn't you tell?
And I thought she liked me for my personality. Then who?
My money's on the Swede. He's the only one who knew I worked the White Tiger angle.
Carl Blaine. He did disappear. Not a trace.
Oh, yeah? Hey, give me that PDA. Oh, heck, Rico. He offered to download some intel, huh? Oh.
And he put a bug in it.
Yep, he picked up a trick or two working for us, it seems. And then when the government caught him...
Się akcja tutaj wykręca.
Probably spilled his guts when they hid the boobies.
Okazuje się, że Carl Blaine jest jakimś tutaj cwaniaczkiem.
There. Now, we have another barbecue. Ain't gonna be no government gate crashers. Rico, my friend, I need you to do what you've been doing up until now. Keep that chaos building. Your gangster buddies are surely in deep with these unknown players, so you need to be in deep with them too. Soon the whole thing will come crashing down, revealing who's behind this big mess. For me, I'm gonna square my deal with my white tiger hireling. Their job here is done.
Carla Blaina złapał ten cały prezydencik. Dobra, misja ukończona. W takim razie dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.